Naszą ofertę turnusów rehabilitacyjnych kierujemy do pacjentów operowanych zarówno w naszym szpitalu, jak również w innych ośrodkach. W szczególności po takich zabiegach jak endoprotezoplastyka stawu kolanowego, endoprotezoplastyka stawu biodrowego, po zabiegach artroskopowych, po operacyjnych leczeniach złamań kości, jak również po innych zabiegach ortopedycznych z możliwością rozpoczęcia wczesnej fizjoterapii. Na turnusie rehabilitacyjnym plan usprawniania każdorazowo jest indywidualnie dopasowywany do możliwości oraz potrzeb pacjenta. Pacjenci zakwaterowani są w komfortowo wyposażonych pokojach z łazienkami dostosowanymi do osób poruszających się o balkoniku czy o kulach łokciowych. Pacjenci na turnusie rehabilitacyjnym pozostają pod całodobową opieką lekarską i pielęgniarską, a w ciągu dnia poddają się rehabilitacji, realizują swój plan usprawniania. Posiadamy salę do kinezyterapii wyposażoną w nowoczesny sprzęt. Posiadamy gabinety do masażu, do terapii manualnej, drenażu limfatycznego, a także pełną bazę urządzeń do zabiegów z zakresu fizykoterapii. Posiadamy takie urządzenia jak aparaty do elektroterapii, laser skaner, laser punktowy, ultradźwięki, pole magnetyczne, dwie wanny do hydromasażu, aparat do krioterapii miejscowej, lampę emitującą promieniowanie podczerwone, a także nowoczesny sprzęt do terapii falą uderzeniową.